Dobra, siemanko. Dzisiaj pokażę taki unboxing mały e, Asus Xonar U siedem. E, nie widziałem takiej recenzji na, znaczy rozpakowania na YouTube, więc postanowiłem zrobić to pierwsze, oczywiście rece-, e, rozpakowanie po polsku. Więc, e, zaczniemy rozpakowywać. E, chyba każdy, kto lubi, ja się już cieszę, jak widzę taką paczkę od kuriera. Dobra, zaczynamy rozpakowywać paczuszkę samą, samą w sobie. Zamówiłem ją z Kurt Media najtaniej, także wiadomo, o co chodzi. Ach, ach, już widać, już widać piękność. Dobra. Jeszcze nie tylko Asusa zamówiłem, jeszcze e, mikrofon Zalmana Mic jeden za dziewiętnaście czy tam dwadzieścia złotych. No, mówili, że warty polecenia. Dobra, wziąłem go, zobaczymy, jak się spisuje. Tu jest faktura, dokładnie trzysta czterdzieści sześć złotych. No i co, no, samo pudełeczko od Asusa. Asus Xonar U siedem, wszystko ładnie, e, pokazane, zaprezentowane na pudełku. Omówienie pudełka no, wygląda tak. Tutaj są pokazane główne zalety, cechy tej, e, karty dźwiękowej. Tu jest o, e, wzmocnieniu, że prawdziwe True siedem jeden Channel, Channel znaczy się, prawda. Dobra, nie chce mi się o tym gadać, że niby prawdziwe surround sound. Tu pokazane wszystkie, e, wejścia i wyjścia tej karty dźwiękowej. Jest napisane, gdzie wyprodukowana. Wyprodukowana. O, jest. Design in Taiwan, made in China, no. Made in China. Dobra. Tutaj mamy, o, pięknie wyeksponowaną kartę dźwiękową. Pięknie, tutaj jest też in English wszystko napisane. No, tak tutaj się prezentuje. I no, co jak co, ale pudełeczko to naprawdę niby ekologia ekologią, ale naprawdę to się wszystko pięknie prezentuje. Dobra, rozpakujmy to dalej. Nie wiem nawet, jak to zrobić. No, z pewnością chyba jednak tutaj, nie? Okej, okej. O tak, dobra. Dobra, nasza. Tu już więcej rzeczy nie ma. Zaś tutaj, zaś tutaj to. Zaraz zobaczymy, co jest, co my tu mamy. Jakoś nie chcę, żeby ta dźwiękówka pierwsza na wyjście wyszła, że tak powiem. I że tak powiem, że tak powiem. O, tu może jakoś. Nie, tak się inaczej nie da, trzeba tak. Dobra. Zrobimy tak, że to odłożymy na bok. Zobaczmy, co tutaj jest.
Alles in Deutschland. Dobra. E, płyta ze sterownikami. Zobaczymy, jak to wygląda, bo czy to Asus, czy to kurczę Creative zawsze. E, czytam jakieś tam negatywne opinie o tym programie, o, o sterownikach, że to zawsze jest jakieś do dupy. Mm-hmm. Dobra, tego nie ogarniam, co to jest, powiem szczerze. Nie wiem, z pewnością inni użytkownicy będą wiedzieć. Nie wiem. To tak wygląda. O, tu się takie coś otwiera. Nie wiem, się okaże w praktyce. No, mamy też kabel do podłączenia urządzenia do komputera, U S B. Standardzik i ostatnia rzecz to Quick Start Guide. Trele, morele. Jak zwykle nie chce mi się czytać i tak nie będę czytał. Dobra, no i co? No. Sama karta dziękowania. O, tak się ona prezentuje. To powiem szczerze, myślałem, że trochę jest większa. Ale, ale nie jest źle. Tak się ona prezentuje. Co mi się podoba, nie mam rys na nich. Czytałem też recenzję na P C Labie. No i mówili, że to kółko pozostawia wiele do życzenia, a według mnie wcale nie jest tak źle. Tutaj mamy wejście na słuchawki, na mikrofon. Nie wiem, czy to głośność jest, pewno tak. Tutaj trele, morele, że tak powiem, made in China. O, tu mamy jakiś przełącznik U S B audio. Chyba przeczytam instrukcję, nie wiem, co to jest. No i tutaj tak samo wyjście, wejście. Eee, Chińczyk bodajże, to się tak, jeżeli dobrze nie mylę się. No, front, front, boczny. Dobra, nie chce mi się tutaj, żebym się nie pomylił, no nie? No i wejście na U S B, dobra. No i co, tak się prezentuje ładna tutaj obramóweczka, wszystko elegancko, pięknie. Nie wiem, czy zrobię recenzję e, dla was, bo, bo ja się tak doskonale na tym nie znam. Wiem, że powinno być z dźwiękówki, e, znaczy z, zintegrowana duża różnica e, w dźwięku. Zresztą nie działała, także działałem na klawiaturze i która ma przejście na słuchawki, mikrofon, z niej korzystałem, tak samo takie dziewięćset trzydzieści słuchawek do gier, ale się zepsuły i wszyscy mi na forum polecili, żeby e, kupić dobrą dźwiękówkę i słuchawki jakieś solidne, nie? I lepsze będzie niby wtedy pozycjonowanie. No, tak się tak sytuacja wygląda. Tu mi się co podoba, takie gumeczki, żeby biureczko się nie rysowało. No, no i to chyba na tyle. Tu oczywiście jakiś diody, który pokazuje nam, co działa, logo Xonara.
I logo Asusa. Dobra. To wszystko. Dziękuję za uwagę. Lajkujcie. Ja to to. Dobra, nieważne, nie? <laughs> Dobra. Dzięki za oglądanie. Na razie.